Pani Aniu, ja słyszałem, że ta marynarka ma już y, swoje dobre lata.
Tak, proszę, proszę nie śmiać się i to nie wypływa z mojej oszczędności, broń Boże, bo y, nie mam problemu z wydawaniem pieniędzy, jeżeli je mam. Y, I ta marynarka, która jest doskonałej firmy, ma dwadzieścia dziewięć lat. Czy pan sobie, czy pana na świecie nie było, od tego zacznijmy najprawdopodobniej. Kupiłam ją w Mediolanie, na tej najsłynniejszej ulicy i nie wyrzuciłam do dnia dzisiejszego. I proszę powiedzieć, że źle wygląda.
Właśnie wygląda bardzo dobrze.
No świetna, prawda? No.
Świetnie, tak.
<laughs> Dziękuję.
A jeszcze zastanawiam, pani interesuje się modą? Podąża za ym, trendami?
Znaczy tak, jak siedzę na pazurach, czyli w miejscu, gdzie najbardziej się denerwuję, bo dla mnie to jest stracony czas, ale no aktorka musi mieć ładną dłoń, to czytam prasę dla kobiet myślących, bo tak kiedyś określił ktoś te wszystkie tygodniki, miesięczniki i wtedy nie ukrywam, że zaglądam sobie tam do bazaru, czy do twojego stylu, czy do Vivy. Są, są czasami takie zestawy różne i tak myślę, o, to ta ładna marynarka, a te spodnie, o, to mój styl, coś tam. I rzeczywiście coś tam potem zostaje w głowie, ale na co dzień kompletnie się nie interesuję modą. To znaczy, jak nie są modne dzwony, to ich nie założę. Jak są modne dzwony, to nie założę rurek. No wiadomo, prawda, to takie podstawowe. Natomiast na modę szkoda mi czasu, nie znam się na tym, nie czuję mody i ubieram się w to, co lubię i w czym jest wygodnie. A to na ogół, jak Państwo pewnie wielokrotnie zauważają, jest to czarny kolor. Kocham czerń pod każdym względem. Już wspomniałam, że dzisiaj mam wyjątkowo na premierę czerwone paznokcie, ale na ogół mam czarne, więc to taki wybryk natury dzisiaj.